Pani nieba ziemi, pozdrawiamy Cię głosy naszymi. Do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo, do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W imię Boga rozpoczynamy modlitwę różańcową. Rozpocznijmy ją od krótkiego Słowa Bożego, które ma być dla nas umocnieniem i światłem. I na tę drogę przyjmijcie błogosławieństwo relikwiami świętego Ojca Stanisława.
Krzyż i imię Jezusa Chrystusa niech będzie uzdrowieniem waszych dusz i waszych ciał. Amen. Krzyż i imię Jezusa Chrystusa niech będzie uzdrowieniem waszych dusz i waszych ciał. Amen. Krzyż i imię Jezusa Chrystusa niech będzie uzdrowieniem waszych dusz i waszych ciał.
Amen.
Krzyż i imię Jezusa Chrystusa niech będzie uzdrowieniem waszych dusz i waszych ciał. Krzyż i imię Jezusa Chrystusa niech będzie uzdrowieniem waszych dusz i waszych ciał. Amen.
W intencji dusz czyśćcowych chciałabym, żebyśmy się też modliły dzisiaj, na dzisiejszym różańcu i o pokój w Ziemi Świętej, na Ukrainie, na całym świecie. Także zanieśmy te intencje i każdy oczywiście w serduszku też ma jakieś swoje.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, Który się począł z Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
O przymnożenie wiary, nadziei i miłości. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Tajemnica modlitwy w Ogrójcu. Podobnie jak życzliwy człowiek próbuje w obliczu bólu ulżyć cierpieniom swego przyjaciela, tak dobroć w obliczu zła przyjmuje na siebie karę, na którą zło zasłużyło. Każda matka, gdyby tylko mogła, wzięłaby na siebie ból swojego dziecka. Ojciec spłaca długi wyrodnego syna, jak gdyby były to jego własne. Nasz Pan, choć nie był winien żadnego grzechu, w swej agonii w Ogrójcu zgodził się odczuć wewnętrzne skutki grzechu, zaś na krzyżu doświadczył też jego zewnętrznych skutków. Tymi skutkami wewnętrznymi były smutek, strach i poczucie osamotnienia. Bóg nie wymyślił zła. Zło jest brakiem Boga, tak jak ciemność brakiem światła. Agonia w Ogrójcu nie jest triumfem planów i intryg snutych przez zdrajców i wrogów. Została ona dopuszczona na mocy boskiego dekretu. To jest wasza godzina. Szatan ma swoją godzinę, lecz Bóg ma swój dzień.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.